Witam serdecznie, tu Rivid z tej strony, witam szanowne grono graczy. Słuchajcie, dzisiaj jest 15 maj. 15 maj, czyli mamy 2 lata z Diablo 3 już. Są drugie urodziny Diablo 3. Pamiętacie, co było na premierę? Oj, na premierze to była rzeźnia. Wielkie oczekiwania, gigantyczne oczekiwania zmieniły się w gigantyczną furię, gdzie wiele osób zostało bana na forum i było w ogóle fajnie. No ale później z czasem pojawiały się, w sumie też szybko w pierwszym roku pojawiały się patche, zmieniły trochę oblicze gry, ale tak naprawdę żniwiarz przyszedł i pozamiatał. Reaper of Souls zmienił kompletnie tą grę. Wszystkie systemy zostały zmienione, Loot 2.0, Paragon 2.0, tryb przygodowy, stopień trudności, kampania, nowa postać, więc gra zmieniła trochę oblicze. Ale wiele osób zauważyło, że drzemie w tej grze jeszcze potencjał i to właściwie ogromny potencjał, który byśmy chcieli wydobyć, w szczególności, że jak popatrzymy w stronę klanów, w stronę ladderów sezonów, które zostały już zapowiedziane, w stronę, moi drodzy, soketowania i gemów i przedmiotów, które można by wcisnąć w ten soket, to też zostało zapowiedziane, że taka zmiana nastąpi dość ciekawa. No i oczywiście nie wspomnę o PvP. PvP, tak. Ja osobiście jeszcze czekam oczywiście na nekromantę. Myślę, że nekromanta obok szamana, oni się nie będą kłócić. Ten ma swoje psy, różne zombiaczki, ten tu ma szkielety, różne golemy. Fajna rzecz. Fajnie by było. Naprawdę. Mocno trzymam kciuki za nekromantę. Ale z okazji tej rocznicy drugiej chciałem zrobić taki malutki event. Taki skromny event, jak to na mój kanał. Mój kanał też jest taki skromny, więc zrobimy skromny <laughs> evencik. Jeszcze powiem, zanim do tego przejdziemy, jeszcze powiem o Twitchu. Na Twitch TV, dzisiaj Twitch TV slash Diablo będzie event. O godzinie 23 się zaczyna naszego czasu, kończy się o 4 rano. Ja mam zamiar wpaść, zobaczyć, co tam deweloperzy mają do powiedzenia, czym tam grają. Jeszcze wiem, że niektórzy gracze mają sławnie wpaść, więc zobaczymy, może będzie coś ciekawego. Wpuszczę sobie w tle na pewno i pogram trochę w Diablo. Następnie przejdziemy do tego evenciku. Słuchajcie, obliczmy sobie z okazji tej rocznicy drugiej, ile zagraliśmy już w Diablo 3 razem wspólnie. Więc słuchajcie, i wrzućcie ten wynik pod filmem i dołączcie do niego screenshot, którą postacią najdłużej żeście grali. On będzie screenshot wyglądał w taki sposób. Na przykład. Ja wśród tych wpisów, oczywiście dla subskrybentów, wylosuję klucz do gry Reaper of Souls. Co na to? Fajna sprawa, nie? Podliczmy, może u mnie. Nie będziemy patrzyli tak naprawdę ile na wynik, że kto ma tam najlepszy wynik, to wygrywa, tylko to będzie losowanie, nie każdy się pochwali, ile czasu spędził. Wiem, że niektórzy grają casualowo, tak jak ja, chociaż ostatnio może się to zmienić, ale niektórzy ostro cisnęli temat i mają naprawdę mnóstwo godzin przegrane, ale jestem właśnie ciekaw ile, więc dajcie cynk, może też Blizzard wrzuci to na oficjalnego Facebooka, niech wszyscy się pochwalą, jak długo grali i jaką postacią najdłużej grali. Więc ja zacznę. Pierwszy post będzie oczywiście ode mnie. Ja mam tu 707 godzin barbarzyńcą, 244 godziny łowcą, szamanem 198 godzin, krzyżowiec 17 godzin tylko. Szkoda, muszę dłużej nim pograć. Mnich 77 godzin, też średnio. No i Wizard Czarodziej 289 godzin. To w sumie, jak podliczyłem, daje 1532 godziny. Jeżeli podzielimy to przez 24 godziny, to grałem w Diablo prawie 64 dni. <laughs> To jest całkiem sporo, jak na grę, więc no całkiem dużo jak na jedną grę, powiem wam, z dodatkiem nawet. Więc całkiem dużo spędziłem czasu w Diablo. Jeszcze możemy dorzucić do tego oczywiście 3 miesiące gry BT Reaper of Souls, ale tego podliczyć się nie da za bardzo. Ale tam cisnąłem też równo, więc no nieźle, nieźle, fajnie. Dajcie znać, jakie macie wyniki. No i w taki sposób możemy świętować to, że 2 lata minęły i wielkie oczekiwania są w stosunku do was, twórcy, moi drodzy. Ponieważ potencjał drzemie w tej produkcji, mam nadzieję, że go wydobędziecie. Trzymajcie się, na razie.